Renesans, odrodzenie to czas przejścia, w którym kończąca się tradycja średniowiecza występuje wspólnie z formującą się dopiero tradycją nowożytności. Nie jest to czas wielkich filozoficznych systemów, lecz eksperymentujących, sondujących nowe możliwości orientacji. Nowe nastawienie filozoficzne ukazuje się na tle przemian kulturowych i historycznych, które pozwalają uznać renesans za wiek odkryć i wynalazków. Ulepszenie techniki nawigacji, kompas prowadziło do wielkich podróży odkrywczych, których następstwem stała się europejska ekspansja, a stąd poszerzenie znajomości obcych lądów i ludów. Mikołaj Kopernik stworzył podstawy heliocentrycznego obrazu świata, wynalazek druku z ruchomymi czcionkami Gutenberga umożliwił rozpowszechnienie w nieznanych dotąd ilościach i tempie pisemnego dorobku umysłowego. W malarstwie Alberti odkrył zasadę perspektywy. Rozwój gospodarki pieniężnej i handlu prowadził do zmian społecznych, podobnie jak zmiany w technice wojskowej, które podważyły pozycję stanu rycerskiego. O ile świat średniowieczny był zamknięty w swoim hierarchicznym porządku stanowym, z nadrzędną rolą Kościoła, o tyle teraz zaczynał się zwrot w kierunku społeczeństwa dynamicznego. Zapoczątkowany przez Boccaccia i Petrarkę intelektualny ruch humanizmu wzmógł niechęć do skostniałej tradycji scholastycznej. Humaniści uważali, że myślenie średniowieczne ugrzęzło w spekulacjach teologicznych i logicznych i dlatego odrodzenia człowieka spodziewano się ze strony kultury antycznej. Ten ruch, w przeważającej mierze literacki, rozpoczął się we Włoszech w XIV wieku i rozprzestrzenił się następnie na całą Europę. Jego wybitnymi przedstawicielami filozofii byli Petrarca, Salutati, Alberti, Valla we Włoszech, Erazm z Rotterdamu w Holandii, Thomas More w Anglii, Michel de Montaigne we Francji. W centrum myśli humanistycznej znajdował się człowiek oraz pokrewne tematy: natura, historia, język. Z zainteresowania kondycją człowieka studia humanitatis przy powoływaniu się na antyczne pojęcie humanitas wywodzi się określenie całego ruchu intelektualnego. Przy czym przez studia humanitatis rozumiano szczególny aspekt wszechstronnego wykształcenia duchowego i w zakresie sztuki, co znalazło wyraz w podstawowym wzorcu uomo universale, zgodnie z którym stopień wykształcenia stanowił równocześnie miernik moralnej jakości. Dla włoskiej filozofii renesansowej szczególnie istotne stało się ponowne odkrycie Platona i Plotyna, których myśli rozpowszechnił we Włoszech grecki uczony Plethon. Uzyskując wsparcie Cosimo de' Medici, doprowadził on do ponownego założenia we Florencji Akademii Platońskiej 1459. Wybitnymi przedstawicielami renesansowego platonizmu byli Marsilio Ficino i Pico della Mirandola. Przez tłumaczenia i własne dzieła Ficino szerzył znajomość Platona w całej Europie. W swej filozofii odwoływał się zwłaszcza do neoplatońskiej teorii emanacji i znaczenia piękna. Odradza się w tym czasie także zainteresowanie arystotelizmem, którego centrum stanowi Padwa. Do przedstawicieli arystotelizmu należeli Piero Pomponazzi i Jacopo Zabarella. Rozkwit przeżywa filozofia przyrody. Obok Giordana Bruna wśród znaczących myślicieli tego czasu trzeba wymienić Telezja, Patriciego i Campanellę.
Do najważniejszych osiągnięć renesansu zaliczyć należy stworzenie podstaw nowożytnych nauk przyrodniczych, co dokonało się dzięki nowej koncepcji nauki i świadomości metodologicznej. Według Johanna Keplera i Galileusza nauka zajmuje się stosunkami ilościowymi, określonymi liczbowo, porzucając tradycyjne pytanie o istotę. Franciszek Bacon dopatruje się podstaw postępu cywilizacji w rozwoju nauki i techniki w służbie pomyślności człowieka. W nowej filozofii państwa i prawa, reprezentowanej przez Bodina, Grocjusza i Althusa, centralną rolę odgrywają pojęcia prawa natury, umowy społecznej i suwerenności. Machiavelli, zajmujący wśród tych filozofów szczególną pozycję, wskazuje na faktyczne rozdzielenie moralności i polityki. Duchowe przeobrażenia nie ominęły także Kościoła chrześcijańskiego, wkraczając do niego wraz z reformacją, rozpoczętą przez Marcina Lutra. Postawa papieża i jego nadmierne dążenie do władzy, niedostatki teologicznego wykształcenia niższego kleru, kościelne nadużycia i ogólny upadek obyczajów stały się powodem żądania odnowy. W następstwie reformacji dokonały się bardzo głębokie przemiany w obszarze duchowo-religijnym, politycznym krajobrazie Europy i w strukturze społeczno-gospodarczej. Duży wpływ zdobyła reformacja również w postaci, jaką nadali jej w Szwajcarii Ulrich Zwingli i Jan Kalwin. Kalwinizm charakteryzował się teorią predestynacji, rygoryzmem obyczajowym i etosem pracy. Jedno z najbardziej znaczących osiągnięć wczesnej nowożytności polega na stworzeniu nowego pojęcia nauki, którego podstawą stała się związana z naukami przyrodniczymi świadomość metodologiczna. Za jedyne podstawy poznania pewnego uznano rozum i doświadczenie. Cytat z Galileusza. W naukach przyrodniczych, których wnioski są prawdziwe i konieczne, 1000 Demostenesów i 1000 Arystotelesów mimo swoich wysiłków nie może rzeczy uczynić prawdziwą, jeśli jest fałszywa. Koniec cytatu. W sposób decydujący zmieniał się obraz kosmosu i przyrody dzięki wyzwoleniu się nauki spod wpływu odziedziczonych autorytetów, szczególnie filozofii przyrody Arystotelesa oraz wskutek rozwoju metod badawczych nastawionych na ilościowe ujęcie. Za symboliczną postać przewrotu związanego z nowożytnością można uznać Mikołaja Kopernika 1473-1543. W swojej pracy o obrotach De Revolutionibus z 1543 roku zastąpił on geocentryczny obraz świata Ptolemeusza z II wieku z Ziemią jako nieruchomym środkiem wszechświata obrazem heliocentrycznym ze Słońcem jako centralną gwiazdą, wokół której obraca się Ziemia. Był to ważny krok w kierunku zerwania z zamkniętym średniowiecznym obrazem świata i przejście do otwartego, dynamicznego wszechświata. Johannes Kepler 1571-1630 rozwinął metodę ilościowego poznania przyrody. Jego prawa ruchów planet, odwołujące się do szczegółowych obliczeń, korygowały fałszywe jeszcze założenia Kopernika, jak na przykład dotyczące postaci orbit planet. Od czasów starożytnych zakładano, że są kołowe z powodu doskonałości kształtu koła. Duże znaczenie miało dokonane przez Keplera w astronomii połączenie opisu matematycznego i dynamicznego fizykalnego. Galileusz Galileo Galilei 1564-1642 stał się sławny dzięki odkryciu prawa swobodnego spadania i prawa ruchu wahadła oraz poparciu teorii Kopernika. Według Galileusza istota rzeczywistości jest określona przez stosunki liczbowe. Tylko ten osiągnąć może poznanie obiektywne, kto potrafi czytać symbole matematyczne i ująć matematycznie poznane prawa.
Cytat. Księga natury napisana jest w języku matematyki, a jego literami są trójkąt, koło i inne figury geometryczne. Koniec cytatu. W poznaniu naukowym mają równy udział rozum i obserwacja. Metodę cechuje rozkładanie tego, co opisywane, na najprostsze elementy, analiza zjawisk, stawianie hipotez, sprawdzanie na podstawie eksperymentów, również eksperymentów myślowych, dedukcja na podstawie wnioskowania, tworzenie matematycznych sformułowań praw przyrodniczych. Podstawowe dla nowożytnego rozumienia nauki było zastąpienie pojęcia istoty pojęciem funkcji. Postęp w naukach przyrodniczych stał się możliwy dzięki nastawieniu na to, co daje się mierzyć ilościowo i opisywać przez ujęte w prawa związki, przy odrzuceniu poszukiwania istoty rzeczy. Dla Francisa Bacona 1561-1626 celem nauki jest opanowanie przyrody dla pożytku społeczeństwa. Wiedza oznacza władzę, dlatego za swoje zadanie uznał Bacon systematycznie uzasadnienie i przedstawienie całej nauki. Jej podział odpowiada podziałowi ludzkich władz na pamięć, memoria, to jest historia, fantazję, fantazja, to jest poezja, rozum, ratio, filozofia. Najwyższą nauką jest prima philosophia, której przedmiotem są podstawy wspólne dla wszystkich nauk. Aby zdobyć prawdziwy wgląd w naturę rzeczy, człowiek musi się przede wszystkim uwolnić od wszelkich przesądów, które zaciemniają obiektywne poznanie. Bez fałszujących wyobrażeń poznanie stanie się rzeczywistym odbiciem natury. Te przesądy Bacon nazwał idolami, zjawami. Wyróżnił w swym Novum Organum cztery ich rodzaje. Idola tribus są to złudzenia plemienia. Wynikają one z natury ludzkiego gatunku, ponieważ rozum i nasze zmysły ujmują rzeczywistość stosownie do naszej miary. Rozum podobny jest do nierównego zwierciadła, które przenosi swoje właściwości na rzeczy i przez to je zniekształca. Idola specus, złudzenia jaskini. Wynikają z samej jednostki, a powstają w wyniku osobowych predyspozycji wychowania, zwyczajów, upodobań. Idola fori, złudzenia rynku. Sam język prowadzi nas do błędu przez fałszywe znaczenia przypisywane słowom. Słowa wysuwają się przed rzeczy. Na tym tle rodzą się spory o same nazwy i słowa. Idola theatri są to złudzenia przekazywane przez koncepcje różnych szkół filozoficznych na podstawie błędnego dowodzenia i całkowicie zmyślonych teorii. Właściwą metodą służącą osiągnięciu prawdziwego poznania i pozbyciu się takich złudzeń jest wobec tego indukcja. To metodyczne i eksperymentalne postępowanie polega na zbieraniu i porównywaniu obserwacji, aby następnie w procesie sukcesywnego uogólniania dotrzeć do ogólnej formy przyrody. Przy czym indukcja nie wychodzi od przypadkowych doświadczeń, lecz odwołuje się do zaplanowanych, uporządkowanych obserwacji, tabele i celowych eksperymentów.
Za twórcę humanizmu uważa się Francesca Petrarkę 1304-1374. Do ponownego odkrycia starożytnej filozofii i literatury doprowadziło go zwłaszcza odrzucenie sztywnego średniowiecznego wykształcenia uniwersyteckiego. Dzieła klasyczne stały się dla niego wzorcowe zarówno w treści, jak i w formie. Cały ten prąd miał zdecydowanie literacki charakter, cechował go podziw dla starożytnej sztuki słowa, krasomówstwa. Dlatego właśnie dziedziny związane z językiem, gramatyka, retoryka, dialektyka, stały się zasadniczymi przedmiotami myśli humanistycznej, znajdując swoją inspirację w pracach filologicznych i nowych edycjach tekstów starożytnych. Lorenzo Valla w dialektycznych dysputach na podstawie dociekań związanych z pojęciami, zdaniami i logicznym wnioskowaniem pokazał, jak można wyprowadzić i zacząć logikę od języka. Wiązała się z tym krytyka scholastyki. Wprowadza ona w błąd przez swoje absurdalne tworzenie słów, którym nie odpowiada nic realnego, dlatego trzeba powrócić do samych rzeczy i pojąć powiązanie słów i rzeczy. Głównym przedmiotem filozofii powinien być człowiek, jego polityczne i historyczne warunki życiowe i wolny rozwój twórczych sił. Stąd określenie humanizmu jako zainteresowania człowiekiem. W tych ramach szczególnego znaczenia nabiera także filozofia moralna. Ideałem humanizmu staje się uomo universale, stojący ponad podziałami stanowymi, wszechstronnie wykształcony, który przez poszerzanie wiedzy realizuje swoje powołanie jako istoty zdolnej do uczenia się. Nawiązujący do antyku ideał człowieczeństwa był związany z postawą moralną przejawiającą się w cnocie umiarkowania, sprawiedliwości, estetycznej wrażliwości, odczuciu harmonii z naturą, przy czym szczególną rolę, zwłaszcza we wspólnocie obywatelskiej, odgrywały cnoty społeczne. Najważniejszym przedstawicielem północnoeuropejskiego humanizmu był Erazm z Rotterdamu 1469-1536. Dzięki jego staraniom doszło do powiązania filozofii chrześcijańskiej i starożytnego humanizmu. Życie ukazuje się tylko w swej wielości i przeciwstawieniach, dlatego pożądana jest ludzka mądrość, która przeciwstawności łączy, a nie wyklucza. Taka otwartość wymaga tolerancji również w dziedzinie religii, towarzyszącej idei humanistycznie ukształtowanego chrześcijaństwa o zasięgu światowym, kosmopolitycznego. W swym satyrycznym utworze Pochwała głupoty Erazm krytykuje podstawowe słabości ludzi i swojej epoki. W nawiązaniu do jego krytyczno-filologicznego nastawienia narastała świadomość niezależności rozumu od wszelkich autorytetów. Również w kwestii wiary każdy jest odpowiedzialny tylko w swoim sumieniu. Chociaż wiele koncepcji Erazma nosi ślady wpływów reformacji, w okresie późniejszym zdystansował się on od niej, co szczególnie znalazło wyraz w sporze z Lutrem na temat wolności woli, którą to wolność Erazm szczególnie podkreślał. Zaprzyjaźniony z nim Thomas Morus 1478-1535 jest uznany zwłaszcza jako autor dzieła pod tytułem Utopia, w którym rozwinął koncepcję utopijnego państwa idealnego, zbudowanego na tolerancji religijnej, ogólnej eudaimonii i zniesieniu własności prywatnej.
U najwybitniejszego przedstawiciela humanizmu francuskiego, Michela de Montaigne 1533-1592, na plan pierwszy wysuwają się inne założenia niż w renesansie włoskim. Jego próby, essai, dały początek nowemu gatunkowi literackiemu esejowi, cechującemu się luźno subiektywną formą. Hasło Montaigne que sais-je, cóż ja wiem, określa jego sceptyczny punkt wyjścia. Świat w swym ciągłym stawaniu się i wielości ukazuje się w rozproszeniu, tak, że rozum wychodzi na durnia, kiedy nie wierzy, iż może ująć coś niezmiennego wiecznego. Cytat. Ostatecznie trzeba nam uznać, iż nie ma żadnego stałego istnienia ani w naszej istocie, ani w innych przedmiotach. I my, i nasz sąd, i wszystkie rzeczy śmiertelne toczą się i płyną bez ustanku. Koniec cytatu. Dlatego nauki przyrodnicze nie są dla niego niczym więcej niż sofistyczną poezją i opanowaną przez anarchię tradycją filozoficzną. Także ludzkie życie daje się ująć tylko jako brak bezpieczeństwa i stałe zagrożenie przez śmierć, podstawowa myśl późniejszej filozofii egzystencjalnej. Postawa sceptyczna nie prowadzi jednak do rezygnacji, lecz uwalnia od masek i przygotowuje do niezależności w sądzeniu i wewnętrznej pewności. Przy czym własne doświadczenie okazuje się najlepszym źródłem poznania, a własna jaźń najbardziej stosownym jego przedmiotem. W obserwacji samego siebie, własnego wnętrza odnajduje człowiek swoją naturę i odkrywa równocześnie ogólną formę człowieczeństwa. Cytat. Zdaje się każdemu, iż najwyższa forma natury ludzkiej mieści się w nim samym. Koniec cytatu. Ta porządkująca natura, rozumiana w stoickim sensie, staje się wzorcem i przewodnikiem w życiu, dopasowującym się do okoliczności. W renesansowym platonizmie, którego głównym przedstawicielem był Marsilio Ficino, podkreślano szczególnie ujęcie człowieka jako istoty duchowej. Nieśmiertelna dusza człowieka jest środkiem i węzłem świata, ponieważ pośredniczy i łączy sferę czystej cielesności i czystego boskiego ducha. Kiedy siłą rozumu uwolni się od cielesności, może ponownie wrócić do swego boskiego źródła. Uczeń Ficina Giovanni Pico della Mirandola 1463-1494 w swej mowie o godności i wolności człowieka uzasadnił wolność wynikającą z duchowego określenia człowieka. Po stworzeniu wszystkiego, kiedy wszystko zostało zapełnione i rozdzielone, tak że nie pozostało dla człowieka nic własnego, Bóg przyjął człowieka jako dzieło o nieokreślonym kształcie i rzekł do niego, cytat: Natura wszystkich istot została określona i zawiera się w granicach przez nas ustanowionych. Ciebie zaś, nieskrępowanego żadnymi ograniczeniami, oddaję w twoje własne ręce, abyś swą naturę sam sobie określił zgodnie z twoją wolą. Umieściłem cię pośrodku świata, abyś tym łatwiej mógł obserwować wszystko, co się w świecie dzieje.
Będziesz mógł się degenerować i staczać do rzędu zwierząt i będziesz mógł odradzać się i mocą swego ducha wznosić się do rzędu istot boskich. Koniec cytatu. Człowiek określony przez swego ducha może rozważać wszystkie formy stworzone przez Boga i w sposób wolny tworzyć własną istotę. Stoi pośrodku świata. Koncepcja ta jest ważna przez podkreślenie wolności jako cechy subiektywności, jednak w platonizmie istniała tendencja, aby tak cielesność człowieka, jak i jego społeczne odniesienie odsuwać na drugi plan, na rzecz kontemplacyjnego stosunku do życia. Pietro Pomponazzi, jeden z ważniejszych przedstawicieli arystotelizmu, podkreślał wzajemne powiązanie duszy i ciała. Aby działać, dusza człowieka potrzebuje współdziałania wrażeń zmysłowych i dlatego nie da się jej pomyśleć bez ciała. Wszelka wiedza wywodzi się z doświadczenia. Dlatego możemy coś wiedzieć jedynie na temat dających się doświadczyć powiązań naturalnych. Nieśmiertelności duszy nie można dowieść na podstawie zasad rozumowych. Również z punktu widzenia moralności problem ten nie jest ważny, ponieważ do cnoty nie dąży się ze względu na pośmiertną nagrodę. W filozofii przyrody Bernardina Telesija ciepło i zimno uznane zostały za aktywne zasady przyrody, materia za bierną. Z ich wzajemnego oddziaływania powstaje wszystko. Rzeczy materialne poznaje człowiek dzięki wrodzonej mu duszy materialnej. Wszelka wiedza, pojęcia i sądy, w tym również logika i matematyka, odwołują się ostatecznie do postrzeżeń zmysłowych. Rzeczy boskie poznaje człowiek dzięki swemu naznaczonemu przez Boga duchowemu umysłowi. Rozbudowaną metafizykę stworzył Giordano Bruno 1548-1600. Widoczne są w niej wpływy neoplatonizmu, Mikołaja z Kuzy i Kopernika. Przyjęty przez Bruna obraz świata prowadził go do konfliktu z inkwizycją, co stało się powodem jego potępienia i spalenia na stosie. Bruno odwołał się do heliocentrycznego obrazu świata Kopernika, odrzucił jednak przyjętą w nim sferę gwiazd stałych, ograniczającą wszechświat i wprowadził pojęcie nieskończoności uniwersum. Powstaje ono z nieskończonej liczby innych światów, które podobnie jak Ziemia, także mogą być zamieszkane. Podczas gdy pojedyncze światy są zmienne i przemijające, wszechświat w całości jest wieczny i nieruchomy, ponieważ nie ma niczego poza nim, jest on wszelkim bytem. Podstawą tego jest stwierdzenie, że nieskończony Bóg może stworzyć tylko coś nieskończonego. Cytat. Tak więc wznieśliśmy się do poznania nieskończonego skutku nieskończonej przyczyny, prawdziwego i żywego śladu nieskończonej siły. Koniec cytatu. We wszechjedności boskiej prazasady zawiera się wszelki byt, complicatio. W nim łączą się wszelkie sprzeczności. Pojedyncze rzeczy w świecie są jego rozwinięciem, explicatio. Tak więc Bóg jest obecny we wszelkich formach natury. Bóg nie jest na zewnątrz świata, lecz w nim. W rozwiniętych pojedynczych rzeczach zatraca się jednak jedność przeciwieństw, ponieważ w ich przypadku obowiązuje rozdzielenie możliwości i rzeczywistości, nie są one tym wszystkim, czym mogą być i dlatego nie są doskonałe. Są zmienne i przemijające.
Działająca w przyrodzie przyczyna to dusza świata, wynikający z niej duch jest wewnętrznym artystą, który kształtuje materię od wewnątrz aż do wielości zjawisk przyrody. Materia staje się formą nie wskutek zewnętrznego oddziaływania, lecz zawiera ją w sobie i z siebie wyłania. Materia i wszystkie części świata są przeniknięte duchem i dlatego są uduchowione. W swym późniejszym okresie Bruno rozwinął koncepcję monad, które jako najmniejsze i najprostsze jednostki decydują o istocie rzeczy i są elementami przyrody. Ludzki duch, stosownie do istoty uniwersum, dąży do poznania nieskończoności. Nieskończoność stanowi centrum, wokół którego krąży, ale którego nie może osiągnąć. Dlatego też poruszenia ducha cechuje heroiczne cierpienie, które prowadzi do podniesienia świadomości i upodobnienia do boskości. Podstawowym problemem z zakresu teorii państwa stał się problem władzy. Jean Bodin 1530-1596 określił pojęcie władzy suwerennej, która cechuje państwo. Jest ona władzą absolutną, nieustającą i najwyższą, nakazującą, posiadaczem suwerennych praw, prawodawstwo, prowadzenie wojny, najwyższy sąd i finanse jest absolutny władca, którego nie wiążą żadne prawa oprócz boskich przykazań i prawa naturalnego. Przekazana mu władza jest nieodwołalna. Władca musi jednak gwarantować wolność i własność obywateli. Inne stanowisko reprezentował Johannes Althus. Według niego suwerenność przynależy jedynie ludowi i ten przekazuje ją władcy wyłącznie na czas sprawowania rządów. Lud ma zatem prawo odwołać panującego. W swym dziele o prawie wojny i pokoju Hugo Grocjusz rozważał w sposób ogólny pojęcie prawa natury. Rozróżnił on prawo pozytywne, to znaczy ustanowione, aktualnie obowiązujące, i prawo natury, niezmienne, normatywne. Prawo pozytywne zyskuje ogólną ważność, jeśli jest zgodne z prawem natury. Cytat. Prawo naturalne jest to nakaz prawnego rozumu, który wskazuje, że w każdej czynności, zależnie od jego zgodności lub niezgodności z naturą człowieka, tkwi ohyda lub moralna konieczność i w konsekwencji Bóg, który jest twórcą natury, czynności takiej zabrania lub ją nakazuje. Koniec cytatu. Podstawą prawa natury jest popęd społeczny, towarzyskość człowieka, popychający go do tworzenia uporządkowanej wspólnoty. I rozum, dzięki któremu człowiek może poznać, co jest z ową naturą stworzoną przez Boga zgodne. Treść prawa natury można ustalić po pierwsze z oczywistych zasad, które wynikają z natury człowieka, po drugie z badania tego, co w poglądach cywilizowanych narodów jest zgodne. Niccolo Machiavelli 1469-1527 swoim dziełem Książę narzucił nowy kierunek filozofii politycznej, rozrywając wywodzące się od starożytności powiązanie polityki i etyki. Chodziło mu nie o państwo zbudowane na etycznym ideale, lecz o analizę takiego, jakim ono rzeczywiście jest. Cytat.
Wielu wyobrażało sobie takie Rzeczypospolite i państwa, jakich w rzeczywistości ani nie widzieli, ani nie znali. Wszak sposób, w jaki ludzie żyją, jest tak różny od tego, w jaki żyć powinni, że kto chcąc czynić tak, jak się czynić powinno, nie czyni tak, jak czynią inni, ten gotuje raczej swój upadek niż przetrwanie, bowiem człowiek, który pragnie zawsze i wszędzie wytrwać w dobrym, paść koniecznie musi między tymi ludźmi, którzy nie są dobrzy. Koniec cytatu. W owej epoce, którą postrzegał jako wstrząsaną politycznymi kryzysami i zagrożoną wewnętrznym rozbiciem, Machiavelli chciał wskazać drogę do trwałego, uporządkowanego państwa, którego organizację wzmacnia etyczna świadomość obywateli. Jego podstawą ma być cnotliwość i wola władzy panującego. Dlatego opisuje on przymioty regenta, który zdolny jest uporządkować państwo i utrzymać się u władzy. Największe oddziaływanie miało zaproponowane przez Machiavellego oddzielenie polityki i moralności. Władca w przypadkach koniecznych musi być gotowy czynić zło. W interesie utrzymania władzy nie jest on zobowiązany być dobrym, lecz musi wydawać się dobry, aby mieć poważanie u ludu. Jako wzór posłużył mu Cesare Borgia. Szczęście i nieszczęście ludzi zależy od ich dzielności, virtù, i przypadkowych okoliczności zewnętrznych, fortuna. Dlatego władca powinien umieć przystosować się do zewnętrznych okoliczności i posiadać dzielność, aby zwalczać przeciwieństwa losu. Głębokie zmiany w sposobie myślenia, jakie wynikały z intelektualnego klimatu owego czasu wraz z reformacją, nie ominęły także Kościoła chrześcijańskiego i spowodowały w nim rozłam. Naglącą z uwagi na nadużycia w Kościele potrzeba odnowy doprowadziła siłą osobistego doświadczenia wiary Marcina Lutra 1483-1546 do przełomu. Luter uznał, że natura człowieka jest całkowicie grzeszna i zepsuta i dlatego człowiek nie jest w stanie przez własne działania lub dobre uczynki osiągnąć u Boga rozgrzeszenia, lecz jedynie przez łaskę Bożą, sola gratia, i przez wiarę, sola fide. Tym samym Luter odrzucił funkcję pośredniczenia, jaką sprawował Kościół katolicki, ponieważ w akcie wiary jednostka wchodzi w bezpośredni, związany z osobową odpowiedzialnością stosunek do Boga. Za jedyny autorytet uznane zostało Słowo Boże zapisane w Piśmie, sola scriptura. W miejsce hierarchicznej struktury Kościoła pojawia się koncepcja wspólnoty i kapłaństwa wszystkich wiernych. Zakorzenienie wiary jedynie we wnętrzu człowieka prowadzi do tego, że żyje on w dwóch samodzielnych światach, wewnętrznym, duchowym i zewnętrznym, we wspólnocie państwowej. Jan Kalwin 1509-1564 przekształcił protestantyzm, kładąc nacisk na surowość obyczajów. Powodzenie w działalności zawodowej i gospodarczej uznano zostało za znak wybrania przez Boga, dzięki czemu rozwinęła się typowa dla nowożytnego społeczeństwa kapitalistycznego etyka pracy.